Hej, witajcie w kolejnym odcinku Łowców Skarbów. Razem ze mną jest kolega LiqT. Tak to się wy-, wy-, odczytuje?
LiqT.
LiqT. Yy, no, co to, co to znaczy?
E, To jest skrót od e, liquor.
A.
Alkohol tam po angielsku.
Aha, aha. Aha, rozumiem. No i taki nietypowy trochę nick. E, słuchajcie. Mm, odcinek też jest nietypowy ze względu na to, że raczej nie pokazuję artylerii w swoich, w swoich odcinkach. Staram się nie pokazywać, bo jak wszyscy wiedzą, uważam ją za samo zło. Ale kolega zrobił fajny wynik i stwierdziłem, że pokażę. Wiesz co, zastanawia mnie jedna rzecz. Czemu mi tutaj pokazuje przeładowanie? Aha, bo to jest dziewiąty tier.
Tak, tak. Bez magazynka jeszcze.
Dobra, bez magazynka. Znaczy dlatego coś mi tutaj mało pokazało. Ale to się zdziwił.
<laughs>
E, mało mi pokazuje czas przeładowania, więc e, no dlatego tak się, no, mówię, jestem zdziwiony. Dobra, słuchaj, mm, powiedz mi coś więcej na temat tej artylerii.
Ale to tak, jest dosyć dobra z tego względu, że szybko ładuje i szybko skupia i no i przede wszystkim ta obracana wieża.
Mhm. E, czy e, ma to w jakiś sposób znaczenie, jeśli chodzi o, e, wiesz co, mm, celność, że ten celownik jest taki duży? Czy ona raczej leci w środek, e, czy jak to jest?
E, Pociski raczej lecą w środek, ale jak wiadomo, nie często się to zdarza.
Mhm. No niestety dla, dlatego te dwadzieścia pięć przez dwa e, to jest jego już koniec. Powiedz mi tak, e, tutaj masz, co ty masz za pociski tutaj? Penetracja dziewięćdziesiąt pięć, e, tutaj też jest penetracja dziewięćdziesiąt pięć i penetracja sto osiemdziesiąt pięć, ale już obrażenia słabe. Powiedz mi, e, bo ty masz tylko te pierwsze pociski, to są haeki. A nie używałeś nigdy pepeków, ewentualnie tych takich, nie wiem, trzeci, to jest chyba jakiś goldowych, ale z zwiększonym splashem?
E, Ze zwiększonym splashem akurat nie używałem na francuskiej artylerii, ale z Golda to tylko na mniejszych tierach e, te z większą penetracją.
Mhm.
Ale też super nie są.
Mhm. Czyli najlepiej używać haeków, tak?
Tak.
Mhm.
Przynajmniej jest pewność, że się coś zada.
Powiedz mi tak, e, bo oczywiście ja nie jestem znawcą artylerii, jak, jak wiadomo, e, natomiast em, posiadam e, artylerię francuską premium i tam mogę sobie pozwolić na, na takie strzelanie na nie w pełni skupionym celowniku. Tutaj jest takie coś możliwe w ogóle, żeby strzelić na nieskupionym celowniku, czy, czy raczej nie?
A raczej nie, ale to zależy od szczęścia.
Aha. Czyli jeżeli tam macie celownik duży, to raczej nie poleci w środek, tylko gdzieś tam na obrzeż. A, rozumiem.
No tak.
Mówię, no, no to jest pytanie takiego zupełnego laika, jeśli chodzi o, o artylerię. E, jaki miałeś w ogóle mm, plan, że ty, czy tutaj mniej więcej ustawiasz się w tym samym miejscu, czy raczej też e, jeździsz tym, e, tą, tym T D, tfu, przepraszam bardzo, tą artylerią.
Znaczy tą artylerią akurat tutaj podjechałem, e, próbowałem tą miejscówkę. Jakoś nigdy tutaj nie stawałem, a że teraz mam obracaną wieżę i tą prędkość, także staję tutaj.
Mhm.
Jak coś, to mogę szybko uciec albo za kamień się schować.
Mhm. No, strzał, strzał na, w ciemno, niestety dla kolegi y, w Emilu się przez, nie, nie przestawił. Mhm. Tutaj już dojechali do praktycznie do samego. E, powiedz mi teraz tak, e, dwadzieścia pięć sekund reloadu. E, no to jest chyba jeden z takich krótszych. No, na dziewiątym tierze masz jeszcze jakieś inne arty?
E, tak, e, rosyjska, radziecka, przepraszam, e, dwieście dwanaście A
Mhm.
e, i siódme tiery teraz aktualnie w garażu.
Mhm. To powiedz mi. O my, o kurczę, rzeczywiście celność jest. Ja się później wcale nie dziwię, że ja jadę, a oni strzelają i dostaję w pełnym biegu, na przykład batchatem. No, y, powiedz mi teraz tak, y, jak się bronić przed taką artylerią?
E, właściwie to nie mam pojęcia, ale przede wszystkim nie wyjeżdżać na środek pola, jak to niektórzy tutaj robią.
Mhm. Mhm. Natomiast y, jaką. Po... Bo tak, bo jeżeli to masz dziewiąty tier, y, to już, no niestety, y, na razie przegrywacie osiem do jedenastu.
No to jest.
Y, I się robi nieciekawie. Masz cztery fragi, dwa tysiące ponad damage'u. No, no, to jest tak, to jest dużo czy niedużo? Jak, jak ty masz średnio, średnio robisz na bitwę y, ty, tą artą?
E, myślę, że gdzieś tak koło dwóch tysięcy, nie pamiętam dokładnie, nie sprawdzałem tego.
Mhm. Czy to jest tak, wtedy byłaby to jakaś taka mniej więcej. E, oj, oj, zostało mu trzydzieści jeden. Taka mniej więcej średnia, jeśli chodzi o, o damage, tak? O dwa tysiące. No to chyba, chyba całkiem sporo. E, a e, na przykład porównując e, tą artylerię z, z na przykład z radziecką, jaka, jaką, która jest dla ciebie lepsza?
E, Do czasu był to obiekt dwanaście, dwieście dwanaście, bo miał te przeciwpancerne i jak ktoś dostał, to już teoretycznie nie żył.
Mhm.
Ale ostatnio jakoś nie mogłem nic trafiać. <laughs> Przerzuciłem się na tą artylerię.
No tam jest, tam jest ponad dwieście chyba penetracji, tak? Tak.
E, dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt chyba.
Dla mnie to jest dla mnie to jest coś niesamowitego, jeżeli Spada na was pocisk z góry, który ma dwieście sześćdziesiąt penetracji.
Coś około tego.
To jest dla mnie dziwne, a na górze macie trzydzieści czy pięćdziesiąt blachy, nie?
<laughs> No ale to nic w porównaniu do niemieckich, które mają tej penetracji chyba trzysta trzy.
Hmm. Dobrze. Jak oceniasz mniej więcej... A dobra, już masz sześć fragów, czyli specjalista jest, jest w miarę nieźle. Jak oceniasz mniej więcej wcześniejsze e, artylerie? Tak mniej więcej, powiedzmy, że od... Na, na szybko do piątego to tak jednym słowem, a później tak, tak byś powiedział e, odnośnie po kolei. E, czy któraś jest fajniejsza, czy która jest e, gorsza?
No to tak, do piątego tieru, jak jeszcze nie były zamieniane, to lorka trzeciego tieru i piątego, chyba, a nie, to był czwarty, to były jedne z moich ulubionych, no ale niestety zmienili, musiałem zmienić, ale są dobre teraz nawet.
Mhm. Mhm.
Reszta już od tych szybszych, to jest chyba siódmy tier, Lorka pięćdziesiąt jeden, to już są całkiem spoko. Wszystkie są chyba z tym samym działem od ósmego tieru chyba.
Mhm. No bo ja powiem szczerze, mam, mam wybadaną e, artylerię szóstego poziomu e, francuską, ze względu na to, że pojeździłem e, dwanaście T e, trochę dłużej i wybadałem sobie artylerię właśnie. Nie wiem zupełnie po co, bo nie za bardzo mam e, jakby ochotę ją robić, ale tak z ciekawości, żeby, no, żeby ją zrobić. Natomiast jeśli chodzi o resztę tych artylerii, właśnie taką, tą szóstą, tego szóstego poziomu, bo później chyba jest tylko tyle, że one są celniejsze i chyba szybsze, nie?
Ale tak.
O, o kurczę, ale to, to było dużo, dużo szczęścia, bo
Ja nie wiem, czy on miał e, topowe działo.
no właśnie, za trzysta tylko dostałeś, no to, to już jest taki wynik bardzo, bardzo e, szczęśliwy dla ciebie, także... No i teraz tak, S T jeden, mm, gość rzeczywiście dobry, dobry gracz. Mm, no i teraz ciekawe. E, powiedz tak, jak jeżeli strzelasz e, tą artylerią, m, czy tak wchodzi często za jakiś taki dosyć duży damage, czy takie właśnie czołgi typu S T jeden, e, M sto trzy, czy jakieś takie raczej mają tendencję do, do wchodzenia, czy albo tak inaczej. E, które czołgi łatw-, są łatwiejszym celem, a które są trudniejszym celem dla tego, dla tej artylerii?
No łatwiejszym, jak wiadomo, to są japońskie i francuskie. Tam bardzo często się zdarza, że przebijam. Do tej penetracji, mimo że jest mało, to wystarcza.
Aha. No to jest tylko dziewięćdziesiąt pięć, nie?
A
No to także to jest tylko, tylko bardziej splashem się dostaje, nie, znaczy splashem tylko odłamkami, tak?
Ale, tak, ale ze sto jeden na przykład tych twardszych to już jest niestety gorzej. Jak zresztą zaraz zobaczymy.
Mhm. E, w razie W jesteś w stanie uciec, bo ona jedzie chyba pięćdziesiąt sześć, tak?
E, coś koło tego.
Aha. Jesteś w stanie uciec, ona powiedzmy tak jedzie. Joj, dwieście dziewięćdziesiąt, no to to trochę boli, nie? Przy dwudziestu pięciu sekundach reloadu to trochę jest to bolesne.
Mhm.
Mm, e, powiedz mi tak, e, jeżeli chodzi o jazdę, to ona tak do, do przodu jedzie chyba w miarę sz- szybko, natomiast skręca?
E, jeszcze nie mam silnika wybadanego, ale niezbyt dobrze mu to wychodzi.
Aha. Mhm. Znaczy prawdopodobnie z najlepszym silnikiem, bo wiadomo, że najlepszy silnik daje e, jakieś tam dodatkowe plusy do, do y, obracania się, więc y, pewnie z najlepszym silnikiem powinno być odrobinę lepiej. O, kombinujesz teraz, jakby tutaj podejść tego, tego gracza. E, W międzyczasie jeszcze ciekawostka, że ten prototyp się jeszcze nie, nie wyświecił nigdzie. No, ale...
E, jest, jest na K siedem.
A jest tam na samym końcu. E, Faktycznie. E, Natomiast no, do tej pory go jeszcze nie ma. No, ale już powinien pomimo tych swoich dwudziestu na godzinę dojechać.
<laughs>
Jakby to była brytyjska artyleria szóstego poziomu, to jeszcze byś zdążył zrobić rundkę, objechać go dookoła, zajechać od tyłu i strzelić.
A ja myślę, że chyba bym przestrzelił przez ten kamień.
<laughs> Aha.
Troszkę się cofnął i idealnie by weszło. <laughs>
Ja. No to jest taki combination. Niestety, znaczy niestety dla, dla ciebie ta arta chyba nie ma jakiegoś takiego splasha. O. E, No i go Centurion wykończył. Trochę, trochę.
No, francuskie arty nie mają zbyt dobrego splasha, niestety.
A czy po, e, różnica między pociskiem zwykłym a goldowym, to tam jest chyba właśnie różnicą, różnica tylko w splashu, tak?
E, tak.
Mhm. siedem, siedem tysięcy, fu, przepraszam, cztery tysiące siedemset damage'u, siedem fragów i, i, i no i teraz trzeba gonić jeszcze prototypa. Też nie, nie najgorszy gracz.
No niestety. <laughs> Przeliczyłem.
No to jest właśnie, to jest właśnie chyba to odpowiedź na moje pytanie, czy, czy na nie w pełni skupionym celowniku jest sens strzelać. No, jak widać, chyba nie bardzo.
Może zmienić zdanie po tym strzale.
Aha.
Jeszcze nie nagrywacie, nie?
User joined your channel.
Nagrywamy właśnie, hej Faja.
A, cześć, to ja spadam, na razie. <laughs>
User left your channel.
No i teraz, i teraz ładny strzał z tego. Wiesz co? Yy, no dobrze. osiem fragów. Powiedz mi tak, bo właśnie z-, wracając do tego, co przed chwileczką zrobiłeś, czyli nie z widoku san-, z satelitarnego albo, yy, tak, tak zwanego, tylko z takiego widoku a la, a la Tedek, no nie? Czy jest jakaś różnica między takim strzelaniem? Wiesz, wiesz dlaczego pytam? E, ponieważ e, właśnie od czasu do czasu, no ostatnio nawet jak grałem, żeby zrobić misję na tego T dwa Lighta, mm, zauważyłem, że czasem, e, w-, przy takim trybie, e, jakby celowania, e, wchodziły mi za większy damage niż na normalnym, także nie wiem jak to i dlaczego tak jest.
Ja również nie zastanawiałem się nad tym jakoś niby.
Ale, ale jest coś takiego, że przy takim trybie, właśnie sposobie celowania, tak jakby wchodziło czasem za większy damage, tak?
No być może trafiasz w jakieś no, mnie, miększe miejsce.
Aha, aha. No trudno mi powiedzieć. Ewentualnie leci bardziej płasko pocisk. No, nie wiem, może ktoś e, z, z bardziej ogarniętych graczy, jeśli chodzi o artylerię, e, się wypowie na ten temat. No ja jestem no, ciekawy, chociaż żeby dodatkowo dowiedzieć się, jak to tam wygląda. Odznaka mistrzowska, dostałeś Radleya Waltersa, duży kaliber oraz specjalistę. To jest twój najlepszy wynik, jeśli chodzi o tą artylerię, także jeśli chodzi o damage i, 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 i fragi.
Tak, mam ją od niedawna.
Aha, czyli czekasz dopiero... Czy, czekaj, czekaj, ona ma tylko jedną lufę, tak? Te wszystkie... Ar...
Dwie.
Dwie lufy?
Tak.
Mhm.
Ta topowa jest celniejsza chyba, ale na sto procent wiem, że szybciej skupia.
A to jest jeszcze pierwsza lufa, tak?
Tak.
A bo z tego, co tutaj widzę, to one mają dokładnie te same parametry, natomiast no, zobaczymy. W każdym razie e, dużo ci brakuje, żeby ją jeszcze odkryć.
A w tej chwili chyba jakieś jedenaście tysięcy doświadczenia.
To tam też jest chyba z sześćdziesiąt tysięcy, prawda?
E, pięćdziesiąt chyba.
No, czy tam pięćdziesiąt tysięcy. No to niestety na, na tych dziewiątych tierach trochę boli. pięć sześćset cztery damage'u, osiem fragów. Chyba nieczęsty widok, jeśli chodzi o takie wysokie tiery i artę. No, z podświetlenia to już nie zrobiłeś nic, nawet zarobiłeś osiemnaście tysięcy, mimo tego, że, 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 że troszeczkę wystrzeliłeś, trzynaście pocisków. No, dużo i niedużo. W każdym razie dziesięć, dziesięć Trafionych i, i, i e, spenetrowałeś dziesięć, tylko że nie wszystkich oczywiście zniszczyłeś. tysiąc siedemset pięćdziesiąt dziewięć expa. No, bitwa taka, że tak powiem, e, ciekawa dla mnie, bo mogę się dowiedzieć czegoś na temat artylerii i chyba zacząć rozumieć, czemu, czemu ta artyleria ciągle trafia. E, Aha, jeszcze jedno tylko pytanie, mm, bo ty grałeś artyleriami przed tym ich tak zwanym nerfem
E, tak, tak, grałem.
i tam było lepiej, tak?
E, tak, o wiele.
O wiele lepiej. Natomiast teraz e, nie uważasz, że artylerie, e, jeżeli jeździsz czołgami, są w dalszym ciągu jednak jeszcze trochę przesadzone? Czy już raczej gra, jako gracz artyleriami twierdzisz, że nie jest tak do końca?
Wiesz co, jak teraz jeżdżę czołgami, to się staram unikać, bo wiem, gdzie mnie artyleria może trafić albo nie. Rzadko dostaję od niej.
Mhm.
Na raz na pięć bitew mi się zdarza.
A jeżeli zejdziesz na hita, to oczywiście też e, przeklinasz pod nosem e, na, e, to, tego gracza przeciw, z drużyny przeciwnej, tak?
<laughs> Tak.
<laughs> To chyba wszyscy tak mają. Dobra, chcesz kogoś pozdrowić? Aha, jedno pytanie tylko. E, N N. Co to jest za klan?
E, tak, za założyliśmy z kolegami.
Aha.
Jak była ta promocja, to...
A, tak, żeby sobie pograć ze znajomymi.
Dokładnie.
No dobrze, to tylko rozwij nazwę i możemy przejść do pozdrowień.
No names.
No names, rozumiem. Chcesz kogoś pozdrowić?
E, owszem, przede wszystkim widzów oraz kolegę Fatę jeden i Grzegżółkę.
Dobrze. A miałem kolegę w podstawówce o imieniu Grzegżółka. Także też pozdrawiam wszystkich o takim, znaczy nazwisku na Grzegżółka, przepraszam. E, dobrze, to w takim razie kończymy, nie przedłużając już dłużej. Dzięki i do usłyszenia.
Na razie.